Nazywam się Szymon Wincek, jestem dyrektorem technicznym w firmie Jakusz z Kościerzyny. Zajmujemy się między innymi produkcją pojemników do transportu i izolacji materiałów wybuchowych i przedmiotów niebezpiecznych.
Jesteśmy w trakcie procesu lakierowania pojemnika gazoszczelnego PAULA. Do procesu lakierowania wykorzystujemy produkty linii Armor. Produkty te posiadają certyfikację Wojskowego Instytutu Techniki Inżynieryjnej i są dedykowane do malowania maskującego sprzętu wojskowego.
Pojemniki gazoszczelne podczas wybuchu nie stwarzają żadnego zagrożenia dla najbliższego otoczenia. Pojemnik Paula jest używany przez służby lotniskowe, przez policję, Straż Graniczną oraz wojsko.